Witam Was, dzisiaj jestem w Witten. To jest pomnik Heinricha Kultmana. Powstały w XIX wieku. Zjednoczenie Niemiec. Tam były wojny z Danią, z Austrią, Francją. No i dla tych bohaterów właśnie. O, troszeczkę pod słońce. Tak wygląda ten plac w Witten. A to jest na prośbę pana Jana. Chciał, żeby po prostu nagrać mu Witten. Tu dalej tak wygląda. Ale wiecie, tutaj w Witten są dwa Kauflandy. Także to Witten jest spore miasto. Jak widzicie, to wszystko jest opisane. Karl Marx Platz będzie XIX roku, XIX wieku, nie? Plac Królewski, geometrisch, a w 1887 roku powstał. 1800? No to właśnie zjednoczenie dla żołnierzy niemieckich, jak wcześniej mówiłem, zjednoczenie Niemiec dla tych bohaterów. No oni też mają swoich bohaterów. O, tak wyglądają bloki. No jak u nas za komuny. No ten jest ładnie odśnieżony, ale to...
Annoying guy who is just pestering you around. And you want, like he's telling you.
Angielski. Jakieś języki słyszałem. Jeszcze inne. Tu jest gimnazjum Witten. No to jest tak w Niemczech trochę inaczej niż u nas, nie? Gimnazjum to jest taka po czwartej klasie Grundschule, czyli po podstawówce. Dzieci idą albo do gimnazjum, Realschule, Gemeinsamschule. No i tej czwartej nie pamiętam, ale to jest coś takiego po prostu, no jak u nas szkoła specjalna, ta czwarta już jest, nie? I oni tam chodzą już do 19 lat, nie? Nie wiem, jak jest w tym Gymnasiumschule, nie? Bo to tam przeważnie kierowcy, ślusarze, takie zawody mają, nie? A tak do gimnazjum czy do Realschule, te dwie najwyższe, nie? No do 19 lat, nie? Także trochę jest inaczej niż w Polsce. To taki jeden z ładniejszych bloków wam pokażę.